Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym miesiąca, jakim był kwiecień. A ja wiem, że ostatnim moim filmem na kanale również jest podsumowanie czytelnicze, ale no niestety cały kwiecień nie nagrywałam, dlatego przechodzimy szybko z tym, co udało mi się przeczytać. Przeczytałam siedem książek w kwietniu, nie jest to jakoś szczególnie dużo, ale też jakoś nie miałam, powiem Wam szczerze, tak jakoś ochoty na więcej. Pozaczynałam bardzo dużo książek, ale nie potrafiłam żadnej skończyć, więc podejrzewam, że będę je kończyła też w maju po prostu, więc to jest siedem, które po prostu skończyłam. Mam ze sobą cztery, a po prostu trzech pozostałych wkleję Wam zdjęcia, ponieważ czytałam je, bądź też słuchałam po prostu na aplikacji jako audiobooki, bądź też tam e-booki. Dobra, więc przechodzimy do książek. Pierwszą książką, którą przeczytałam w kwietniu, była Ja Anielica, czyli kontynuacja Ja Diablicy. Jest to część druga z czterech bodajże. I jest to druga część historii o e, Wiktorii, która umiera i trafia do piekła. To było w pierwszej części, tak? Tam poznajemy właśnie diabły, poznajemy całą tą mm, filozofię te, tego umierania i jej, co się z, nas, z nami dzieje po śmierci, jaka to jest ogromna biurokracja i tak dalej, i tak dalej, i jakie y, Wiktoria ma talenty, dary i moce dodatkowe. No i tu mamy kontynuację, czyli dalsze jej y, dzieje, dalsze jej historie i przygody. To jest taka dla mnie lekka książka, książka taka na, na oderwanie. Myślę, że będę czytała jedną część z każdej z tej serii, co, jedną w miesiącu po prostu. To nie jest książka, która jakoś bardzo nas będzie zobowiązywała do siebie. Ona jest po prostu lekka, tak? Ona nie, nie jest jakoś bardzo wybitna. My mamy po prostu za zadanie przy niej dobrze się bawić, nie angażować się jakoś bardzo, nie wyszukiwać się e, jakichś dodatkowych błędów. To jest po prostu dla mnie świetna zabawa. Kolejną książką, którą przeczytałam w miesiącu kwiecień, jest Cud Miód Malina od Anety Jadowskiej. Jest to zbiór opowiadań y, z historii o siostrach rodziny Koźlaczek. Są to historie z tego całego świata Dory Wilk, tak, tej wszystkiej, co się dzieje też w heksalogii. Mamy tutaj również przepiękne ilustracje, tak samo jak właśnie w heksalogii o Dorze Wilk, więc no książka jest bardzo fajna. Są to bardzo niedługie opowiadania, ich jest tutaj w chyba sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem? Osiem opowiadań. Tu jest osiem opowiadań, tak więc to są, no nie są one jakoś bardzo długie. Szybko się je czyta, są bardzo przyjemne. Bardzo się przy nich fajnie bawiłam, więc y, ja bardzo lubię w ogóle pióro pani Jadowskiej. Bardzo mi się podobają Znaczy tak powiedziałam teraz, bardzo lubię, przeczytawszy cztery książki o Dorze, trzy i pół, bo czwartej nie mogę skończyć, ale bardzo mi się podoba pióro pani Jadowskiej, bardzo się przy nim dobrze bawię, więc no aktualnie jestem na czwartej części o Dorze. Heksalogię, heksalogię Cud Miód Malinę właśnie skończyłam, bardzo była fajna, naprawdę bardzo mi się podobało. Kolejną książką, którą przeczytałam, był Niewidzialny Człowiek. Ja ją, tą książkę słuchałam sobie na audiobooku i powiem Wam, że po pierwsze zdziwiłam się, że jest taka krótka, po drugie zdziwiłam się, że w roku wychodzi jakaś adaptacja filmowa tej książki, a po trzecie dla mnie to jest w ogóle taka klasyka. Ja znam tą postać Niewidzialnego Człowieka najbardziej chyba ze Scooby-Doo. Serio. Ten taki, wiecie, cały zabandażowany człowiek w kapeluszu, to on. To jest jego historia. Eee, kim on jest, dlaczego jest niewidzialny, jak to się stało, jak on sobie w życiu radzi. No, bardzo fajna. Jest to fantastyka, ale dla mnie jest taka trochę bardziej e, filozoficzna, tak? Taka trochę o, o życiu człowieka, o jego wartości. No nie wiem, mnie się osobiście bardzo podobała, ale mówię, zdziwiłam się, że jest taka króciutka, bo ona na audiobooku miała też bardzo mało godzin do słuchania. Mm, ale no, pozytywnie się zaskoczyłam tą książką, więc jeżeli ktoś jest ciekawy Niewidzialnego Człowieka, to jest na Empik Go do przesłuchania. Bardzo fajna, bardzo, bardzo fajna. I kolejną książką, którą właśnie, której nie mam i czytałam ją zarówno w e-booku, jak i słuchałam w audio, to było chyba na Legimi. Jest Metro dwa tysiące trzydzieści trzy i również mi się bardzo podobało, chociaż em, mam wrażenie, że trochę słuchając tej książki się gubiłam. Że w momencie, kiedy ją czytałam, więcej rzeczy zapamiętywałam niż y, jak jej słuchałam. Jest to trochę, no taka, wiecie, zagmatwana historia o postapokaliptycznym świecie, o zagładzie ludzkości, o ludziach, którzy uciekli do metra, żeby, żeby, żeby przetrwać, tak? No, ja potrzebowałam czegoś takiego, tak strasznie chciałam przeczytać jakąś książkę właśnie, która będzie takim post-apo i tak pomyślałam sobie, że no, Metro jest chyba taką, taką klasyczną książką postapokaliptyczną, więc po nią sięgnęłam i e, początkowo bałam się, że się nie wciągnę. Opinie o Głuchowskim są różne, jedni go lubią, dla innych, dla innych jest taki trochę zbyt mm, trudny i, i nie każdy lubi jego styl pisania. Mi on osobiście nie przeszkadzał, wręcz przeciwnie, nawet mi się podobał ten styl pisania. Jestem ciekawa tego też Outpostu, czy to będzie też ciekawe. Na pewno będę Metro kontynuowała. Nie wiem, czy w wersji audio, czy po prostu już nie kupię sobie namacalnie, nie będę ich czytała po prostu w wersji papierowej, bo tak jak mówię, no w wersji audio trochę miałam wrażenie, że mi parę rzeczy umyka, tak wiecie, gdzieś tam mi przeleciało y, uchem, a mogłam zapamiętać na przykład, nie?
Yy, ale to takie mam wrażenie tylko, mo- może nie, mo- może mi się tylko tak wydaje. Yy, ale no na pewno będę chciała kontynuować Metro yy, dwa tysiące trzydzieści cztery, dwa tysiące trzydzieści pięć. Tych nowelek, co wyszło, ich miliard, to, to nie, nie, nie. Tylko tą podstawową serię będę chciała przeczytać, tą trylogię. No i myślę, że za ten Outpost też się yy, tak z ciekawości po prostu zabiorę. Kolejną książką, którą przeczytałam w kwietniu, jest Atlantic Rising, Rycerze Atlantydy. Jest to książka, którą pożyczyłam sobie z biblioteki i pokazuję wam ją dzisiaj, bo jutro idę ją oddać. E, Ja w ogóle dziś o tej książce słyszałam, to nazwisko w ogóle nie jest mi obce, Ivan Kari. Gdzieś, gdzieś ona mi przeleciała i jak zobaczyłam w bibliotece, to tak stwierdziłam, może ją wezmę. Chciałam post-apo wtedy coś, coś <laughs> pożyczyć sobie, ale no nie, nie mogłam nic takiego znaleźć. Nie było też metro wtedy akurat. I wzięłam to. To jest spoko, to jest tom pierwszy, tam był też tom drugi, ale nie wiem, czy będę kontynuowała. To nie była zła książka, ja ją przeczytałam w dwa dni, ona strasznie szybko się czyta, ma w ogóle tak świetne wydanie, takie fluffy yy, i, i nie trzeba się martwić o, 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 o grzbiet. Natomiast no, jest to historia, gdzie ludzie przegrali wojnę z demonami, teraz te demony jakby władają tym światem, tak? I oni jakby dalej mm, walczą, ludzie jakby dalej walczą o życie, toczą z nimi bitwy, toczą z nimi walki na śmierć i życie. No i mam naszą główną bohaterkę, której tata właśnie jest takim łowcą? Nie pamiętam, jak on się nazywał. W każdym razie on właśnie też walczył tymi demonami i on ją uczył mniej więcej, jak się trzyma miecz, jak się nim posługuje, jak się bronić, jak przetrwać, takie, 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 takie tam. No i jak możemy się domyślić, nasza główna bohaterka pewnego dnia musi stawić im czoła i również y, zacząć uczyć się tak bardziej na poważnie, y, walczyć z tymi demonami z racji tego, że chciała się na nich zemścić. Ogólnie książka mi się nawet podobała. Do pewnego momentu. W pewnym momencie miała taki totalny zjazd i miałam już takie, trochę ją męczyłam, ale tak myślę, że pierwsze dwieście stron to pochłonęłam w ogóle na raz. Później miała taki właśnie jakiś lekki zjazd i tak już mi się mniej podobała. Zakończenie było takie, że no nakierowuje nas na to, żeby chwycić za ten drugi tom i nas tak zachęca do tego, ale ja jakoś chyba nie będę sięgała po kontynuację. Podobała mi się, czemu nie? Fajnie się przy niej bawiłam, nie była taka zła, te demony były okej. Podobało mi się to, że ta bohaterka jakby ym, musiała się uczyć być dobrym mordercą demonów, jakkolwiek mogę to nazwać. W sensie, że wiecie, że nie jest tak, że ona wzięła pierwszy raz do ręki miecz i od razu już y, była zarąbista i, i pokonywała wszystkich, kogo, kogo spotkała na swojej drodze.
Po-, powiedzmy, bo takie sceny też miały swoje miejsce, ale też musiała się bardzo wielu rzeczy nauczyć i to mi się trochę podobało, mm, że ona nie została tak bardzo wyidealizowana i taka postawiona na świeczniku, że jest taka super idealna i potrafi sobie ze wszystkim poradzić, pomimo tego, że nie ma żadnego doświadczenia bo-, bojowego. Yy, więc fajnie, że mogła się uczyć, chociaż tak jak mówię, była taka scena, gdzie faktycznie wzięła miecz i była super, nigdy nie posługując się mieczem, tak, no więc yy, dlatego nie wiem, czy będę kontynuowała tą, tą, tą serię, może tak, tak nie do końca. Jeżeli chodzi o kontynuację, to jeszcze w tym miesiącu przeczytałam książkę Adeptka i jest to książka z kontynuacji e, Rachel A. A. Carter i to jest z tej serii o, o Czarnym Magu, e, tak? I jest to ta, ta seria o, o Czarnym Magu. Pierwszy tom to był chyba tam pierwszy mag, drugi to jest Adept, Adeptka i później są jeszcze dwa kolejne. Pierwszy tom mi się bardzo podobał, chociaż widziałam tak ogromne podobieństwo do trylogii Czarnego Maga, jeżeli chodzi o Tully Canavan. Ogromne podobieństwo, naprawdę strasznie duże. W pewnym momencie nawet one były jeden do jednego te książki, więc no to mi się nie podobało. Natomiast fabuła była jak najbardziej okej. Mamy tu historię rodzeństwa, którzy udają się właśnie do takiej akademii e, czarodziejów, gdzie będą się uczyli magii. W sensie oni jakąś tam iskrę magii mają w sobie, więc oni będą się uczyli po prostu, jak ją rozwijać. I pierwszy tom był cały, to był cały pierwszy rok i oni jakby później zostali przydzieleni do jakiej frakcji, tak? Czy tam będą bojowa, czy lecznicza, czy jakaś tam inna. E, więc to było, to był pierwszy tom i to było fajne. Natomiast w drugim nie podobało mi się to, że drugi tom to był drugi, trzeci i chyba czwarty rok. Wiecie, mi się podobało to, że ten pierwszy tom to był pierwszy rok. I myślałam, że drugi rok, drugi tom to będzie drugi rok, trzeci tom to będzie trzeci rok, a czwarty to będzie jakaś tam wojna na przykład, nie? Eee, no, okazało się, że pierwszy tom to pierwszy rok, drugi tom to drugi, trzeci, czwarty rok. Ta akcja w tej książce poleciała mi tak szybko, że ja miałam jeden rozdział, a kolejny rozdział to było trzy miesiące później. Później kolejny rozdział to było pół roku później, a kolejny rozdział to było na już był kolejny rok. Ja miałam takie, Boże, jak ta akcja w ogóle tak leci, że ja mam wrażenie, że ja nie wiem, co się dzieje. To mi się nie podobało, że to tak szybko się wszystko działo. Rozumiem, że, że autorka chciała szybko dążyć do tej akcji, tak, do tej jakiejś wielkiej walki, która ma nadążyć, do jakiejś tam wojny, która wisi w powietrzu. Ale nie podobało mi się, że to tak szybko, szybko, szybko zrobiła, że wiecie, no w jednym tomie mamy praktycznie całą szkołę skończoną. I tak naprawdę mam wrażenie, że oni tam się niczego nie nauczyli. Wątek miłosny oczywiście musi być jak najbardziej, który nie jest jakoś udany i, i jakoś tak nie...
Nie, nie podoba mi się w ogóle ten wątek miłosny. Jest taki na siłę, taki z dupy wzięty tak naprawdę. Nie podoba mi się w ogóle. Nie wiem, czy będę kontynuowała trzeci i czwarty tom. W ogóle mnie to nie... Ja tę książkę bardzo długo czytałam. Ja ją tak naprawdę skończyłam w kwietniu, bo ja ją w pewnym momencie, jak już zaczęła ta fabuła tak skakać właśnie w tym czasie, to ja to porzuciłam, bo ja już się pogubiłam i tak miałam, że no nie. I ostatnią książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, jest Lolita Nabokowa. Eee, skończyłam tę książkę. Nie wiem, czy mi się podobała. <laughs> Dziękuję, do widzenia. Nie wiem, czy mi się podobała. Mm, miałam w pewnym momencie takie zgorszenie, jak ją czytałam i, i te opisy naszego y, głównego bohatera, Humberta, o, o tej jego Lolicie, o tej Dolores, tak, bo Lolita miała na imię Dolores, no były bardzo dziwne. W ogóle ja myślałam cały czas, cały czas myślałam, że to jest miłość między nauczycielem a uczennicą. Fakt faktem, on był jej nauczycielem, takim trochę jakby korepetytorem, ale bardziej był jej ojczymem. Ogólnie bardzo dziwna książka, bardzo dziwna relacja między nimi. Podobało mi się natomiast ten zabieg ym, pisarski, kiedy to właściwie ten nasz główny bohater zwraca się bezpośrednio do nas. Jakby to właśnie nam, czytelnikom, opowiadał tą historię. I chciało się na przykład wielokrotnie wybielić w jakiejś sytuacji. No, to mi się podobało, tak? Że mówił, no tutaj można było pomyśleć sobie dwuznacznie, ale ja zaraz ci powiem, jak to było. To taki przykład właśnie mniej więcej, jak to wyglądało. No, to mi się podobało, że tak bezpośrednio się do nas kierował. Mm, ta Lolita była dość dziwna. Ona była bardzo dojrzała jak na swój wiek, tak? Ona miała chyba trzynaście lat. On ją czasem przedstawiał, że miała szesnaście, czasem, że miała dwanaście, ale wydaje mi się, że ona właśnie coś była około trzynastu lat. No była bardzo, bardzo dojrzała jak na swój wiek. W jakiejś szkole pamiętam też, że nauczyciele podkreślili to, że ona ma bardzo wysoką swoją seksualność, jak na swój wiek, bardzo rozwiniętą. No, jest to, jest to klasyka literatury, którą jakby mam też na tej mojej, tutaj jest tu, na tej mojej liście sto książek do przeczytania przed śmiercią, więc jakby, no wiedziałam, że będę chciała ją przeczytać. Nie potrafię jej ocenić, nie potrafię powiedzieć, czy mi się podobała, czy nie. Podobał mi się styl pisania, podobała mi się ta forma, podobały mi się wszystkie te zabiegi stylistyczne. Nie wiem, czy mi się podobała treść, bo czasami czułam takie obrzydzenie, jak ją czytałam, chociaż, chociaż, e, jeżeli mam porównać Lolitę i moją mroczną Vanessę, którą czytałam y, tam w zeszłym roku chyba, tak, w zeszłym roku, to Tu mi się podobało bardziej, ponieważ yy, może podobało to źle, źle powiedziane. Tutaj mniej się denerwowałam na bohaterów niż tam. W mojej Mrocznej Vanessie bardzo mnie denerwowała po pierwsze Vanessa. Ta dziewczyna to była jakaś masakra. To była jakaś tragedia. I wielokrotnie miałam ochotę tą książką rzucić, albo w ogóle tą dziewczyną tak potrząsnąć, co ona w ogóle wygaduje za głupoty. Tutaj tak nie miałam. Tutaj właściwie ta Lolita była taką osobą, która trochę też pogrywała z tym naszym głównym bohaterem. Nie była taka puściutka, ona w ogóle nie była głupia. To nie mogę powiedzieć, że to była głupia dziewczyna, tak jak ta Vanessa. Ani trochę. Ona była bardzo mądra, bardzo dobrze wiedziała, jak wykorzystywać swoją dziewczęcą, dziecięcą kobiecość tak naprawdę yy, i jak manipulować właśnie tym naszym Humbertem, czyli głównym bohaterem, tak? No nie mogę powiedzieć, że była głupia i puściutka, bo nie. Natomiast Vanessa, pokazuję tam, bo tam sobie ta książka, jak najbardziej jest bardzo głupiutką dziewczyną. I w tamtej książce się bardzo mocno bulwersowałam, jeżeli chodzi o jej zachowanie, o jej decyzję. E, nieważne, czy miała lat tam piętnaście, czy miała lat trzydzieści, według mnie była bardzo głupią dziewczyną. E, tutaj tak nie było, więc mogę powiedzieć, że w sumie ta książka mi się podobała. Skoro podobała mi się tamta Vanessa, to to też mi się podobało. No tak jak mówię, to nie jest książka dla każdego, nie każdemu się spodoba ta forma. Jest to jakby historia miłości, romansu między czterdziestoparoletnim facetem a kilkunastoletnią dziewczynką, tak? I, i no, niektóre opisy, niektóre sceny są wręcz takie odrzucające, ale e, nie była taka zła i, i nawet mogę powiedzieć, że mi się podobała w swojej formie, w swojej treści. To by było tyle. Jeszcze się upewnię, ale to by było tyle. No, to jest tyle. To jest tylko siedem książek, ale mi coś trochę coś tam powiedziałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, czy zamierzacie może ją czytać, jakie książki postapokaliptyczne mi polecicie, bo ja bym bardzo chciała jakieś przeczytać, coś konkretnie w tym gatunku. Ciągnie mnie do tego i bardzo chcę to przeczytać. Tak więc dzięki, że oglądaliście ten film. Do zobaczenia w kolejnym. Teraz będą już częściej, obiecuję. Pa!